Wczoraj już nam się nie chciało gotować, ale tak jak Wam obiecałam, dzisiaj zrobimy indyjskie chlebki z przepisu teściowej.
Teściowej?
Tak.
What is teściowej?
Your mom, mother-in-law.
What about my mother-in-law?
So we'll do aloo ka paratha from your mom's recipe.
Oh yeah, yeah. I mean, it's almost like my mom's recipe, yeah.
Wiecie co, wydaje mi się, że nigdy nie będzie dokładnie tak samo zrobione jak teściowej. Tak samo jak próbuję otworzyć babci przepisy i też to nigdy nie wychodzi, nigdy nie smakuje identycznie tak, jak robi to babcia, ale postaramy się, żeby było smakowicie, żeby było prosto i szybko. Więc dzisiaj ugotujemy takie indyjskie chlebki z ziemniakami w środku, które nazywają się aloo ka paratha. Niektórzy wkładają też do środka... Co jeszcze wkładają?
Onion,
Onion, cebulę, ziemniaki.
ziemniaki,
To my robimy to z ziemniakami dzisiaj, ale jeszcze robią z kalafiorem, gobi.
little bit of herbs, gobi as well. Yeah. There are a lot of. I mean, you can mix whatever you want with potatoes because I think the combination, even in India, potatoes with everything goes really well, just like Polska.
Polska. Dobra, robimy chlebki z ziemniakami.
Tak?
Mamy ziemniaki?
Ziemniaki, yeah, tak.
Gdzie są ziemniaki?
Dobra.
<laughs> Where did you keep ziemniaki?
And under the thingy.
Okay, so grab it.
All right. Ziemniaki, kurczaka. Kurczaka?
Cebula.
Cebula, sorry.
Cebula.
Ziemniaki.
Ziemniaki, dobra. To ty robisz ziemniaki. Proszę. Zaczynamy od obierania ziemniaków. Wydaje mi się, że wstawimy ziemniaki szybko, żeby zaczęły się gotować, no bo zejdzie jakieś pół godzinki, a w międzyczasie zrobimy ciasto.
Ziemniaki. We will eat ziemniaki. Ziemniaki paratha. <laughs>
Ziemniaki się gotują, więc teraz przygotujemy ciasto na chlebki. Jeśli macie taką możliwość, żeby skorzystać na przykład z indyjskiego sklepu, to możecie sobie kupić mąkę do chapati, mąkę typu ata. Jeśli nie, to możecie zrobić to, co my zrobiliśmy, czyli co znajdziecie, to będzie dobre. Dobra, więc my używamy pszenną mąkę, bo nie byliśmy do końca pewni, jaką używa teściowa, bo Bejbusiu próbował mi wytłumaczyć, jaka to jest mąka, ale ta mąka jest biała, więc Bejbusiu mówił, że mama teściowa używa białą mąkę, więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Teściowa robi wszystko na oko, więc to będzie trochę skomplikowane, aby wszystko odzwierciedlić tak samo, ale używamy dwie szklanki mąki, Bebusiu?
Hmm?
Is this how the flour looks like, what your mother uses?
Not really. I think it's more, it doesn't have this brown stuff. It's more refined.
Teraz zrobimy sobie małe wgłębienie tutaj. Wsypujemy trochę soli, tak do smaku, z pół małej łyżeczki. I wlewamy odrobinę oleju, tak z jedną łyżkę. Dajemy powoli wodę, więc wody potrzebujemy około pół szklanki, może trochę mniej, ale najlepiej dodawać powoli i wtedy oceniać sobie konsystencję. Teraz nastąpiła zamiana ról i Bejbusiu robi ciasto.
I did everything. Oh, tak prawda.
Nieprawda. Nie.
Tak.
Nie, nieprawda.
<laughs> No, she did it. I'm just showing off in front of the camera. Okay.
No, więc coś takiego.
Tak?
Tak, pokaż. O, piękne.
Ooh la la. Matko, dziękuję.
Tak to właśnie musi wyglądać, taka fajna kuleczka i ją zostawiamy tak na pół godzinki, niech sobie chwilę odpocznie i w tym czasie ugotują nam się ziemniaki.
Ziemniaki, śmietanka.
O, kupiliśmy śmietanę dzisiaj.
You can have it with śmietana also because we have it with yogurt. No, we have it with yogurt as paratha.
Ty wszystko ze śmietaną jesz.
So you can just add a bit of śmietana. Śmietana is like Indian yogurt because Indian yogurt is really fatty. So it's almost the same thing.
Meru uwielbia jeść chipsy ze śmietaną. Wszystko ze śmietaną lubi.
But it's quite normal, no? Like if you get like, what about these nachos and stuff? You get it with sour cream. So it's the same, no? Yeah? Similar?
Teściowa często do tych chlebków, do tego nadzienia z ziemniaków dodaje papryczki chili, takie zielone papryczki chili, które są dosyć ostre, ale niestety nie udało mi się tutaj ich znaleźć. Byliśmy w Biedronce, byliśmy w Auchan, czy byliśmy jeszcze gdzieś? Chyba nie, ale nie było papryczek chili, ale w Auchan znaleźliśmy takie małe papryki grillowe. Zaraz Wam pokażę, więc użyjemy tych papryczek, tak po prostu dla posmaku, bo one raczej nie są ostre. O, tak wyglądają. Ale jak nie macie, tak jak my nie mieliśmy, to możecie w ogóle nie używać tutaj nic takiego. Ale co ja uwielbiam używać do tych chlebków albo ogólnie do całej kuchni indyjskiej, to jest kolendra. Wiem, że niektórzy mają średnią taką relację z kolendrą, bo kolendrę się chyba albo lubi, albo nie lubi. Ja po prostu kolendrę uwielbiam. Używamy dużo kolendry do gotowania indyjskich potraw. Cokolwiek nie gotuję, to ją dodaję. Może nie do wszystkiego, ale często używam kolendrę. O, zaraz Wam coś pokażę. Mamy taką wielką kolendrę w proszku, którą używamy do przeróżnych sosów. Taki zapas, wiecie co, no wystarczy na długo, więc polecam. Ale jednak świeża kolendra to jest świeża kolendra i no jest ten zapaszek, ten smaczek. Ja po prostu jestem zakochana i Nie wiem, czemu tą kolendrę jest tak ciężko znaleźć. Moja mama miała w ogródku, ale się już skończyła, więc musiałam kupić w Biedronce. Będziemy jeszcze używać Kashmiri chili. To chili jest używane codziennie przez moją teściową do wszelakich potraw i też dodaję troszeczkę tego chili właśnie do tych ziemniaków. To chili wygląda zabójczo, bo jest bardzo, bardzo czerwone, ma taki intensywny kolor, ale nie dajcie się zwieść, nie jest bardzo ostre. Co prawda jak sypiecie dużo, no to będzie ostre, ale ogólnie Kashmiri chili ma za zadanie tak naprawdę zmienić kolor dań, a przy tym nie być bardzo, bardzo ostry, więc jeśli planujecie gotować jakieś dania indyjskie albo planujecie gotować coś z naszych przepisów, to my właśnie często, gęsto używamy Kashmiri chili, więc polecam sobie takie właśnie zakupić. I jeszcze będziemy potrzebować troszeczkę garam masala, którą tutaj mam w środku. Mam w ogóle takie pudełeczko małe na przyprawy. Nie wiem, czemu takie małe kupiliśmy, musimy kupić większe. Czekajcie, otworzę je szybko. Tutaj w środku mam kilka takich najpotrzebniejszych przypraw, które używamy. To w ogóle wygląda jak takie kolorowe słoneczko. Jest świetne, jest świetne. Więc tutaj mamy garam masale, więc dodamy odrobinę też do ziemniaków. Ale pachnie! Czekam, aż się gotują ziemniaki, ale w międzyczasie jem słonecznika. Ja słonecznika pamiętam z czasów mojego dzieciństwa. I na wsi u mojej cioci zawsze było mnóstwo słoneczników i pamiętam, że zawsze słonecznika brało się prosto z pola, sprawdzało się go, czy już jest gotowy i się jadło. Pół dnia schodziło, żeby takiego słonecznika zjeść, ale wiecie co, to były czasy. Zawsze palce takie były brudne od obierania, albo się otwierało tego słonecznika właśnie tak w buzi. No po prostu tyle. Ten przyjazd teraz do Polski po prostu otwiera moją głowę, mój mózg, otwiera te wszystkie wspomnienia z dzieciństwa i to jest takie piękne i coś takiego jak taki słonecznik. Niestety u mojej cioci nie mają już słonecznika, więc kupiliśmy go w supermarkecie, więc no zapewne to nie jest to samo, ale tak czy siak wspomnienia wróciły. A w ogóle wiecie, że Bejbuś nigdy nie jadł słonecznika właśnie w takiej postaci. Zawsze jadł takiego słonecznika, który już był gotowy w torebeczce. Czasami kupowaliśmy, wiecie, taki jakiś tam miks nasion do sałatek, ale takiego słonecznika nigdy nie jadł i nie wiem, czy nawet widział takie pola ze słonecznikami i one wyglądają przepięknie. I teraz jak o tym myślę, to chciałabym mieć wszystko na swojej działce i słonecznika też, ale nie wiem, czy mi się pomieści. Dziwię sobie tego słonecznika, dopiero tyle udziabałam. W ogóle wyszło serduszko, nawet nie zauważyłam. Ale no, prawda jest taka, że jednak robią mi się takie ciemne palce od tego, a jutro idę na paznokcie, więc pani od paznokci powie, no kurde, z takimi brudnymi łapskami do mnie. A w ogóle paznokietki mam umalowane przez moją małą siostrę cioteczną. Ja w kuchni czekam na ziemniaki, a gościu to czasu w ogóle nie traci.
Co?
Wiedziałam, co robiłeś.
Wizram? Cherry
Grałeś w gierkę.
What does that mean?
You play the game.
Nie game.
Gierka.
Nie. Nie game, nie game.
Wiedziałam.
Mm-mm. Important news.
Important news.
What is news in Polish?
Informacja.
Informacja.
So what's important informacja?
That ogórki prices have cheapened up and so we can buy more ogórki. Very important.
O, ogórki! Come, we'll show them ogórki.
Chalo. Dobra.
Robiliśmy ogórki, kochani.
We keep our ogórki in the bathroom. Welcome.
Nieprawda! <laughs> Robiliśmy ogórki ostatnio. Już wynieśliśmy trochę ogórków do garażu. Do garażu wynieśliśmy ogórki kiszone. A tutaj co nam zostało? Ogórki w sosie curry. Ponoć bardzo dobre. Nigdy jeszcze nie jadłam. A tutaj specjał mojej mamy. To jest taka sałatka z ogórków, cukinii i papryki i to jest po prostu przepyszne. To jest ulubione połączenie teściów. Gościu?
Tak?
I was just saying that this one is your favorite.
Yeah, it's got a, I mean, it's not spicy, but it's got that, I don't know, sweet and sour kind of taste.
And
It's really good. So we add a little bit of salt, sól, little do smaku, a little bit more.
sól do smaku.
We add a little bit of chili powder,
Kashmiri chili.
Kashmiri chili. What's very distinct about these chilies is that they're not very spicy, but they leave a very, very dark color. So they're really, really good from that side. Kolendra. Ooh, this is probably the best herb. Pięknie herb. <laughs> And then that's it. You just take it like that. And then Salt Bae Polish edition. In every Indian household, you will always find this. This is a collection of all the good stuff.
Przyprawy.
So przyprawy, this is garam masala. So garam masala is basically mixture, yeah, of all spices. So you just put a little bit of garam masala and then coriander powder. This is coriander is the secret. I'm going to put a little bit of this turmeric also. <laughs> Just
Co macie, to dajcie. Takie są właśnie przepisy z nami. Czyli teraz wyszło nie z przepisu teściowej, tylko z przepisu Bejbusia.
Ziemniaki goes well with everything. So ziemniaki chili, ziemniaki pepper, ziemniaki onion. What is onion in Polish?
Cebula.
Cebula, everything. Śmietana on top. I love śmietana.
No dobrze mieć w domu takiego silnego chłopa, bo to musi być wszystko <laughs> tak.
Ooh la la.
O, proszę, smakowanie.
Smaku. <laughs> Woo!
Ostre? Spicy?
Tak.
Dobra, to może trochę mniej chili.
But I think it will go well with the, if because you're using very little, what is little?
Troszeczkę.
Troszeczkę with the thingy to.
Dobra, teraz najcięższy etap. Urywamy sobie kawałek ciasta. Tak na oko, więc to jest właśnie najgorsze. Więc w zależności jaki duży kawałek sobie urwiecie, taki duży będzie chlebek. Co widziałam, co robi teściowa? Najpierw tak ugniata, ugniata, ugniata. Później jak już ma taką ładną kuleczkę, bo czasami, wiecie, to ciasto też się trochę tak zeschnie na górze. Jak macie już taką ładną kuleczkę, to co ona robi? Czekajcie, tak jeszcze robi. Tak?
Dobra.
Tak robi. Więc tutaj tak tylko ręką rozgniata. Dobra, więc macie taką miseczkę tutaj.
Mm.
Bierzecie teraz te wasze ziemniaczki.
Oh wow.
Tak z łyżeczkę.
Yeah, I think that's enough, no?
Enough?
Yeah.
Or a little bit more?
I think that should be fine.
Dobra, troszeczkę więcej, bo lubimy dużo ziemniaków, ale boję się, że mi się nie zamknie teraz. I teraz trzeba to tak posklejać. O, i macie teraz coś takiego. I co teraz jest ważne, to jest to, żeby to tak ładnie zakleić, żeby te ziemniaczki nam nie wyszły. I teraz tą częścią kładziecie sobie na posypany wcześniej mąką blat. Proszę bardzo, kładziecie. Troszeczkę obsypujecie mąką, żeby się wałek nam nie przykleił. I teraz delikatnie wałkiem formujemy nasz chlebek.
Professional. <laughs> Oh, okay, perfect.
Wystarczy?
Yeah.
Teściowej wychodzą bardziej okrągłe, u mnie wyszło.
No, but you know, like in my mother usually, actually, she never used to be making it that round. It used to be more like on square side.
That's what I was saying, that your mother is actually very round.
Yeah. Is it?
Tak.
Yeah, but she used to make this before. She used to make it like square also.
A, więc może tylko dla mnie robi takie ładne, okrągłe. Dobra, wystarczy. Słuchajcie, nagrzewamy teraz patelnię. Jak już będzie taka cieplutka, to na suchą patelnię, bez żadnego masełka, masła klarowanego czy oleju, wkładamy sobie placuszka, żeby zaczął się podpiekać z jednej strony. Dobra, gotowy?
Gotowe. <laughs>
Dobra, kładziemy sobie placuszka. Teściowa to te placuszki, wiecie, tak przekręca, przerzuca ręką, ale ja się trochę jednak boję. Znaczy poprzekręcać mogę, ale przerzucić może nie, więc bądźcie bezpieczni w kuchni, nie? Dobra, przerzucamy na drugą stronę. Teraz dodajemy troszkę masełka. Widać, że nam troszeczkę tak rośnie.
Yes, yes, yes.
Znów trochę masełka.
But now, oh yes! Oh yes! Pięknie.
Spróbujemy zrobić jeszcze kilka placuszków, więc mam nadzieję, że każdy kolejny będzie wyglądał lepiej. Bo wiecie, jak to tak samo jak z naleśnikami. Pierwszy nigdy nie wychodzi.
<laughs> Oh wow. That does look like a proper paratha actually. Oh no.
Ale widzicie, Bejbuś jest zadowolony, więc coś z tego będzie. Meru robi drugi placuszek.
I'm not very good at it, but I'll try. What is try in Polish?
Spróbuję.
Spróbuję.
O, widzę, że Meru robi całkowicie inną techniką niż...
I have different technique.
Tak.
<laughs>
Bo ja staram się nie dawać tyle mąki, bo jednak to się później pali na tej patelni. Ale możecie robić też tak jak Meru. O, o.
Oh, I think that should be fine.
O, może się pomyliłem. Zobaczymy, zobaczymy. Nie, wygląda ładnie. Dobra, wałkuj. Już ci się tam patelnia jara. I na patelnię. Pięknie. Bejbuś wygląda jak serduszko.
1, 2, 3, 3, 3, 3.
Trzy. Trzy. Trzy.
Okay.
Teściowa zawsze podaje te chlebki z masełkiem. Jak te chlebki są jeszcze gorące, to kładzie kawałek masełka. Co prawda teściowa daje dużo więcej niż to. I to masełko, jak widzicie, ono się tak pięknie rozpuszcza. I fun fact, oni jedzą tego typu chlebki na śniadanie. Wyobrażacie sobie? Są przepyszne. Co prawda są bardzo ciężkie, ale są pyszne. Polecamy. Spróbujcie na śniadanie czy na jakikolwiek inny posiłek. Czym więcej masełka, tym lepiej. Wiem, że w komentarzach mnie zamordujecie, bo powiecie, że niezdrowo, ale tak właśnie jedzą, więc właśnie pokazujemy Wam ten sam sposób. Próbuj.
Tak, próbuj. Uuu. O matko. Smells pyszna. Smells pyszna. Bardzo dobra.
Dobre jak u mamy.
Oh, it's very nice. The flour is not the same. Is this whole meal?
Czyli mąka jednak nie to sama.
This is more like a healthier flour. I think in India also a lot of people eat this whole meal because I think this atta flour, chapati flour is a bit different. It's more refined. So, but I think what matters is the love. Kocham cię. It's very nice. Oh, pięknie. You want to try?
Dobre.
Dobra, actually really nice.
Inne niż teściowej. Mero ma rację, ta mąka jest inna. Teściowej mąka jest taka bardziej sprężysta. Jak zrobicie już to ciasto, to ono jest takie bardziej sprężyste. Ale też jest dobre.
I think you can add more potatoes.
Więcej ziemniaków wkładajcie do środka.
Pyszna.
Chlebki wyszły bardzo dobre, co prawda nie aż tak dobre jak u teściowej, ale następnym razem jak się zobaczymy z teściową, to wezmę od niej konkretny przepis albo powiem jej, żeby wam pokazała, jak takie chlebki zrobić. Tymczasem kończymy, wcinamy chlebki. Do zobaczenia niedługo.
Do zobaczenia.
Pa!